Cześć, witam wszystkich miłośników malarstwa, dziś głównie olejnego. Jakiś czas temu dostałem kilka bieli z serii Oils for Art firmy Renesans. Zrobiłem już o nich film, jednak myślę, że biel szybkoschnąca zasługuje na osobny film. Otóż od jakiegoś czasu używam praktycznie zawsze tej bieli, czasem samej, a czasem mieszam ją z bielą podwójnie kryjącą. Dzięki temu mogę kontrolować właśnie czas schnięcia. Czasem dodaję więcej bieli podwójnie kryjącej, by farba nie wysychała tak szybko na palecie. Biel, ta, którą tutaj mam, jest skomponowana z pigmentu bieli tytanowej. Nie zawiera dodatku bieli cynkowej, przez co jest odporna, bo jak wiadomo, biel cynkowa może po czasie pękać. Producent na tubie zawarł również informacje o składnikach, które wymagają dobrej wentylacji podczas pracy. Biel ta no, ma nieco specyficzny zapach, zapewne z racji użytych środków przyspieszających schnięcie. Osobiście jednak mi on nie przeszkadza, jednak należy stosować dobrą wentylację i chronić produkt przed dziećmi. Do produkcji tej bieli firma używa właśnie oleju szafranowego, zapewne z racji takiej, że olej szafranowy jest bardziej odporny na żółknięcie. Biel ta jest bardzo gęsta, przez co wykorzystałem ją właśnie do namalowania autoportretu Rembrandta, a proces malowania jest w jednym właśnie z filmów na moim kanale zawarty. Biel ta nadaje się świetnie do impastów, czyli grubszego nakładania, czy to pędzlem, czy szpachlą. Praktycznie po dwudziestu czterech godzinach można powiedzieć, że biel jest sucha. Oczywiście grubsze warstwy farby schną nieco dłużej, jednak jej czas schnięcia zredukowany praktycznie do doby umożliwia szybką i sprawną pracę. Biel ta jest z racji użytego pigmentu P W sześć bardzo kryjąca, co również moim zdaniem jest na plus. Farba ta dostępna jest w kilku pojemnościach, ja jednak zawsze kupuję trochę większe tuby, zwłaszcza bieli, której zużywa się w malowaniu najwięcej. Na koniec dodam jeszcze, że jest ta biel znacznie tańsza od bieli szybko schnących wiodących producentów. Tuba sto czterdzieści mililitrów, którą tutaj mam, w moim ulubionym sklepie plastycznym kosztuje około szesnaście złotych i jest to naprawdę dobra cena za tak dużą pojemność. Ok, to tyle jeśli chodzi o tę biel. Możecie zapoznać się z ofertą firmy Renesans, link macie w opisie filmu. Zachęcam Was również do subskrypcji mojego kanału, dzięki czemu kanał będzie się rozwijał, a jeśli chcecie być na bieżąco z każdym moim nowym filmem, śmiało klikajcie dzwonek. Cześć.